Yy, czterysetka.
O, przyłapany, jak sobie ściągawkę robi.
Bo to
Pan Michał, drodzy moi, będzie dzisiaj z wami rozmawiał o zimowych spodniach i spodniach na zimniejszą pogodę, ale tym razem nie luźnych, tylko spodniach obcisłych. Tak, ale jak zobaczycie zaraz, nie tylko dla szosowca, bo też dla górala i nie tylko z pieluchą, bo czasem też dokładnie lecimy.
obciślaki dla tych, co golą nogi. I mieszczuchowca. Tak jest.
No to od czego zaczynamy, panie kolego?
Zaczynamy od spodni Endura. Mm, tak dla odmiany.
Dla odmiany.
<laughs> Dla odmiany zaczynamy od spodni Endura. E, typowo zimowo-jesienne spodnie. E, bardziej może dla takiego użytkownika amatorskiego, ponieważ mamy tutaj spodnie bez szelek, bez wkładki, czyli raczej krótkie dystanse.
To nie są jakieś Thermolite coś tam? Pants?
E, tak, Thermolite Tights.
To są, panie kolego, spodnie, które używałem przez dwa sezony, więc mam tutaj tak, prywatne mam doświadczenia.
Właśnie miałem mówić, że ty miałeś te spodnie. I biegałeś w nich chyba nawet.
Biegałem w nich, wszystko w nich robiłem, na nartach w nich biegałem.
Tak.
Bardzo fajne spodnie, to ja mogę od razu powiedzieć o największych ich zaletach. Największą zaletą jest to, że są naprawdę ciepłe i są spodniami bez pieluchy, więc możecie je spokojnie ubierać na letnie gatki. To jest w ogóle temat, od którego powinniśmy zacząć, czyli największym plusem zimowych spodni bez pieluchy jest to, że spodnie zimowe co do zasady są generalnie drogie, więc yy, dokładnie, więc nie każdy chce mieć dwie, trzy pary, albo nie może, albo nie chce mieć tylu spodni zimowych, więc warto sobie kupić jedne dobre bez wkładki i używać ich na letnie gacie, bo lepiej mieć trzy pary dobrych letnich spodenek i w zimie po prostu ubierać na nie spodnie zimowe, bo tą metodą przecież nie zawsze ubłocicie spodnie i nie trzeba ich prać co każdą jazdę, tylko spokojnie zmieniać sobie gacie pod spodem, tak jak wkładkę, a w takich gaciach jeździć i mieć jedne porządne zimowe gacie, oszczędzając w sumie kupę kasy, a mając naprawdę komfort zapewniony.
Przez wkładki, które mają, nie? Tak. Można. Do nich też można stosować w ogóle same wkładki wewnętrzne, nie? Po prostu.
Też jest taka opcja.
Kupić te spodnie, dokupić sobie wkładki te clickfasty. Co prawda ich tu nie dopniemy, no bo mm, guzików tutaj nie ma, ale one w niczym nie przeszkadzają, jak nie będą wpięte. Jest szansa, że gdzieś tam mogą się lekko przesuwać, ale, ale myślę, że, że da to radę.
Są odblaski, są odblaskowe aplikacje na nogawkach, które zaznaczamy, jest zamek na dole. Materiał jest naprawdę miły i ciepły. One poza wszystkim mają taką lekką warstwę hydrofobową, czyli nie są wodoodporne, ale taka mrzawka albo woda spod kół w małej ilości jest w stanie się utrzymać na powierzchni materiału.
One mogą być tym D W R-em takim gdzieś tam.
One są leciutko hydrofobowe, one troszeczkę, tak, troszeczkę.
Teflonowe, popatrz. Czyli woda się będzie na nich perlić.
Doświadczenie dwóch zim przejeżdżonych bardzo intensywnie sprawia, że to, tak naprawdę ta wodoodporność to jest jedno, ale największym plusem tej powłoki jest to, że błoto i brud, który wam leci spod nóg, wystarczy potem ręką nawet przetrzeć. I to wszystko schodzi i masz czyste gacie. Możesz drugi raz spokojnie jechać i nie są brudne.
Czyli po wszystkim robisz tak.
Dokładnie. I czyste. Jak prawdziwy mężczyzna majtki nosi cztery dni, prawda?
I czyste. Eee, dobra.
Ola, nie, nie słuchaj tego.
Kolejny temat to jest, są gacie F S dwieście sześćdziesiąt Pro, czyli jeden z wyższych modeli, który w Endurze możecie dostać. Typowo do jazdy szosowej, z fajnych feature'ów jest zameczek, więc można jakąś tam potrzebę fizjologiczną załatwić w prostszy sposób.
A jak jest zameczek, to oznacza też najczęściej to, że gacie są poprowadzone wyżej. A to jest bardzo ważne w gaciach naprawdę zimowych, ponieważ to Wam chroni nery, klatę i yy, brzuch.
Tak, bo to od razu, od razu widać, gdzie one się kończą, nie?
To są gacie, które się kończą prawie pod klatą, więc macie zasłoniętą, yy, że tak powiem, kluczowe okolice yy, pęcherzowo i wyższe.
Docieplają też nerki.
Tylko gdyby nie było zamka, to oczywiście byłby lekki problem, kiedy trzeba by było skoczyć w bok, więc tutaj zamek się przydaje i przy ubieraniu, i przy konieczności znalezienia czegoś w środku, <laughs> tak bym powiedział.
Dokładnie. Wkładeczka sześćset. Z tego co pamiętam, fajne jest to, że w Endurze te wkładki rzeczywiście są różnych, różnych grubości w różnych miejscach i z różnych materiałów w różnych miejscach, więc to jest dosyć ciekawe, bo nieraz mieliśmy tutaj jakieś ciuchy Santini, nie Santini włoskie i tam pianka wyglądała jak pianka z materaca i, i tak naprawdę nie czuć było, że to jest jakieś super.
W Endurze jest fajne, fajne to, że można przeczytać, która wkładka jest która, bo one są opisane, jaką mają twardość, gramaturę i to, to da się wyczytać.
Tak, dokładnie. Dokładnie. Oni też tam weszli swego czasu w to, że mm, pokazują dedykowany czas jazdy do wkładki, ale to jest takie, nie wiem.
No każdy, każdy ma swoją żyć, tak bym powiedział.
Nie wiem, na ile to działa, bo ja, bo ja, bo ja jeżdżę w dwusetce po sześć godzin i, i jest okej.
No,
I nie muszę mieć sześćsetki.
no cztery litery czterem literom nierówne, więc są zameczki
Tak jest. Są zamki, są te aplikacje świecące, jest zamek.
i materiał dokładnie ten sam, ta sama faktura, co we wspomnianych wcześniej Thermolite'ach.
Tak. I ten taki fajny meszek od spodu, e, przyjemny dla ciała, więc nic tu nie powinno gryźć. Płaskie szwy, mm, nie ma jakiejś tam wentylacji na, na szelkach, no ale to też są gacie zimowe, więc, więc nie jest to jakiś must have.
Tak. Nie jest, raczej jest to wręcz, powiedziałbym, atut w tym przypadku, ocieplają nam. Dalej.
I kolejny temat to są, z tego co mi się wydaje, to to są najtańsze chyba spodnie zimowe z wkładką, bo to jest to seria X-Track, więc yy, ta ich jedna z bardziej budżetowych serii.
Numero due po raz trzeci, drugi.
Yy, ciekawe są te szelki, bo zwróć uwagę, że one są takie trochę jak fisznety.
Mamy inny materiał. Mają fakturę y, plastra miodu, czyli tak, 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 tak.
Yy, że to tak troszkę odstaje od skóry, nie? Taki temat, więc to jest dosyć ciekawe. Yy, powinno się to fajnie nosić i przyjemnie. Yy, ten materiał nie jest już tutaj tak wentylowany jak tam. Jest to w całości tak samo wykonane.
Nie ma zamka na dole.
Nie ma zamka yy, i chyba one też są takie wysokie i niestety zamka nie mają.
No to...
Nie wiem, jak to tam widać.
Tak, no i czyli trzeba no, po prostu skupić się na tym, żeby jednak załatwić, co trzeba załatwić przed wyjściem, bo potem może być ciężko tak. z szukaniem szczęścia.
I sama, i sama wkładeczka to jest czterysta, też taka panelowa, więc ona się fajnie będzie doginać, jak nawet z roweru gdzieś tam wstaniemy.
Dość szeroka, bym powiedział, jak na wkładkę.
Mm, no.
Co jest dla wielu osób będzie, może będzie atutem tutaj.
Ale to też takie amatorskie gacie, więc trzeba się liczyć z tym, że one mogą jeździć, nie wiem, w gravelu, gdzieś, gdzie te siodła są jednak trochę może szersze niż w klasycznej szosie, nie?
Tak. To jest to i dwa, tyłek jest trochę może mniej wyrobiony niż...
A po drugie mamy tutaj X L-kę, <laughs> więc to jest po prostu na dużą żyć i tyle.
To, to też, tak.
<laughs> Nie ma co tu dorabiać historii.
Co tu dużo nie mówić. Najprostsze, najtańsze gacie. Bez zamków.
Eee, fajne są też te na dole mm, podsylikonowane, no.
Takie lekko podsylikonowane. Natomiast faktycznie minus jest taki, że ten materiał nie ma już tej warstwy takiej hydrofobowej, powiedziałbym, czyli on jest, potem są cieńsze. Ewidentnie są cieńsze i, i...
Tak, i one raczej będą z tych, co chłoną.
Tak, i to najważniejsze moim zdaniem są to gacie do zera stopni dla zmarzla-, zmarzlucha. Poniżej zera to nie są gacie na mróz, bo będą wam, yy, będzie wam marzło, że tak powiem, yy, krocze i będzie wam marzły kola-, będą wam marzły kolanka.
Dokładnie. I pamiętajmy, że pod to już nic nie ubieramy niestety.
To są... Tak, żeby nikt nie wpadł kiedyś na pomysł, żeby ubierać pod gacie z pieluchą majtek, bo to jest...
Tak.
Ja wiem, że to się wydaje kuriozalne, ale mnóstwo osób to, o to pyta na początku. Czy ja, jak mam ubrać majtki pod te spodenki z tą pieluchą, przecież jest niewygodnie.
Tak. Tutaj, tutaj też pytają.
Nie, nie masz ubrać.
Albo czy pod to jeszcze bawełniane kalesony mogę ubrać, czy będzie mi wygodnie.
Tak. Nie, jak jest wkładka, to nie ubierasz majtek, nie ubierasz kalesonów. Yy, absolutnie nie.
Dokładnie.
Tyle.
Natomiast kalesony pod te bez wkładki jak najbardziej.
Tak. Yy, co tam już chcecie pod gacie bez wkładki ubierać? Tyle, jeżeli chodzi o zimowe, długie gacie endury obcisłe. Yy, do zobaczenia przy okazji kolejnego odcinka.
Na razie, cześć.